Dzień dobry w kolejnym dniu wyzwania. Dziś, tak jak obiecałam w poprzednim filmie o lekach i o suplementacji, o lekach w różnym ujęciu tak naprawdę i o uzależnieniu od leków, i o lekach jako ustabilizowanie i ustawienie osoby, żeby na przykład utrzymała się w terapii, utrzymała się w abstynencji. I też o tym, czy tak naprawdę są potrzebne, czy nie, jaka jest potrzeba suplementacji, co ona daje i też na ile suplementacja wspomaga na przykład objawy depresyjne, stany depresyjne w przypadku początku terapii, wejścia w proces terapeutyczny i abstynencję. Więc tak, po pierwsze, wszystko <laughs> jest dla ludzi i ja tutaj nie chcę w żaden sposób nikogo urazić czy przedstawiać jakichś konkretnie radykalnych poglądów. W moim doświadczeniu, jak zaczynałam pracować, też jak pracowałam na samym początku jako młoda osoba, młoda terapeutka w poradni i w ośrodku terapii uzależnień, to podejście do leków było faktycznie takie radykalne na zasadzie, że nie dajemy pacjentom leków, bo mogą zrobić sobie z tego substytucję. I faktycznie tu jest takie ryzyko, czyli każdy z Was osobna potrzebuje przyjrzeć się, na ile myśl związana z lekami, żeby wejść na leki po rozpoczęciu terapii, po wejściu w abstynencję, będzie jakimś substytutem, żeby nie doświadczać bólu, cierpienia, żeby przeszło to w cudzysłowie bezboleśnie, czy faktycznie te leki są potrzebne i niezbędne. Bo, tak jak mówiłam w poprzednim filmie, jeżeli depresja jest na bazie depresji, na fundamencie depresji rozwinęło się uzależnienie, no to ona nie zniknęła poprzez to, że się rozwinęło uzależnienie, tak? Więc jest wysokie prawdopodobieństwo, że trzeba będzie się wspomóc tymi lekami. I zaznaczam tutaj też to, że depresja nie jest chorobą nieuleczalną. Depresja tak naprawdę, dla mnie, najbliższa definicja depresji to jest, depresja mówi o tym, że trzeba coś zmienić, więc przyjrzyjcie się, gdzie czegoś nie zmieniacie, bo nie chcecie, wydaje się wam, że nie możecie, że nie jesteście w stanie, że nie potraficie, że to niemożliwe, czego nie zmieniacie, ok? Na bazie tego bardzo często się tworzy depresja. Ale to jest dygresja, to jest skrót, to jest bardzo szeroki temat. Wracając do leków, do suplementacji i do tego, <clears throat> kiedy one są substytutem, a kiedy są niezbędne. Więc, tak jak mówiłam też w poprzednim filmie, jeżeli my uznajemy, nie to terapeuta, psychiatra na przykład, też i klient, ok, że jest wysokie prawdopodobieństwo, że nie wytrwam w terapii, nie wytrwam w abstynencji, to może potrzebuję faktycznie wsparcia lekowego. Ok? Mam tu na myśli leki wyrównujące nastrój, które podnoszą ten poziom, o Boże, zapomniałam słowa, no, że nie czujemy się tak zdołowani, ok? Po prostu. Tylko jest w miarę tak stabilnie. No to jasne. Czemu nie? Jest, tak jak mówię, w moim doświadczeniu, gdy byłam młodą osobą, młodą terapeutką, podejście do leków było dosyć radykalne w ośrodkach terapii uzależnień. To jest minimum, tak naprawdę walczono poniekąd z lekarzem psychiatrą, bo tam pacjenci wszyscy musieli być zdiagnozowani, o to, żeby lekarz nie przepisywał tych leków albo przepisywał jak najłagodniejsze na jak najkrótszy czas. Natomiast, bo właśnie często ten pierwszy okres abstynencji jest trudny i organizm się reguluje, ok? I on może się wyregulować sam. Może być źle, naprawdę może być źle, może być kiepskie samopoczucie, tak? I może trwać do kilku tygodni, ale potem to się wszystko reguluje.
Natomiast jeżeli nic się nie zmienia po kilku, kilkunastu tygodniach, no to wtedy warto rozpatrzeć, albo ciągle się łamie abstynencję, no to warto rozpatrzeć, tak, opcję faktycznie wspomożenia się lekami. Natomiast no, ryzyko, tak, leków jest takie, w przypadku tych psychiatrycznych z serotoniną, które hamują wyrzut serotoniny z organizmu, tylko zatrzymują go, jest to, że po prostu przez jakiś czas trzeba je brać i potem trzeba trzymać się, żeby nie doświadczyć zbyt mocnych objawów takich odstawiennych, trzymać się mocno tego regularnego schodzenia, ok? I trochę jesteśmy tutaj w pewnych ramach, w sztywnych ramach, tak? Że żeby te leki zadziałały, potrzeba określonego czasu, potrzeba regularnej kontroli u lekarza, tak? Potrzeba o to zadbać. <clears throat> Często też pojawia się takie przekonanie, bo ludzie mają na przykład, tak spotykałam się z takimi przekonaniami, że ja nie chcę leków, bo właśnie nie chcę być uzależniony od tych leków, to znaczy w sensie odbrania, nie że uzależniony od tych leków, bo o tym zaraz powiem, o uzależnieniu od leków psychotropowych, ale że właśnie będę zmuszona do brania, nie? Do regularności i brania tych leków. Więc z drugiej strony motywacja jest u ludzi też taka, że nie chcą, bo boją się objawów takich tych ubocznych, tak, tych leków. I tak to wygląda, ok? Więc za tym stoi lęk. Niektórzy na przykład też mają takie podejście, że dobra, na leki byle nie bolało, byle nie było trudno i to na pewno w ogóle rozwiąże wszystkie moje problemy, tak, życiowe. Też są takie podejścia, są takie myślenie magiczne, ok? Więc tych podejść jest tyle samo, co nas po prostu. Ja mówię o tych takich ogólnych, tak? Takich najbardziej, najczęściej spotykanych. Więc <clears throat> przyjrzyjcie się, jak to wygląda u Was. Zobaczcie, która z tych opcji, którą wymieniłam, jest Wam bliska, a może jest jeszcze jakaś inna, więc spójrzcie na to. Ja czasami sugeruję pacjentom, bo nie jestem lekarzem, nie jestem psychiatrą, że po pierwsze przy wejściu, rozpoczęciu terapii i wejściu w abstynencję jest niezwykle istotne to, żeby zrobić po prostu badania, tak? Badania podstawowe krwi i moczu, iść do lekarza, powiedzieć, jaka jest sytuacja, ale to się tyczy też współuzależnienia tak naprawdę, bo ten spadek nastroju w przypadku współuzależnienia też jest bardzo duży, więc trzeba o siebie zadbać, po prostu.
Zrobić badania krwi i moczu, te podstawowe, iść do lekarza, powiedzieć, jaka jest sytuacja. Jeżeli tutaj wychodzimy to z nałogu, to powiedzieć jasno. Lekarz zleci badania, sprawdzi wszystko, poziomy może hormonów, poziomy mikroelementów, no nie wiem, no naprawdę to zależy już od Was. I lekarz będzie wiedział, co zrobić. Ale podstawowa suplementacja, tak, typu witamina D i K2, tak, która ona w 50% odpowiada za poziom naszej odporności i poziom naszego dobrego samopoczucia. Już niektórzy mówią, że to nawet nie jest witamina, tylko ona odpowiada za cały układ hormonalny i układ odpornościowy w naszym organizmie. Więc suplementacja witaminą D i K2 to baza, tak? To podstawa. To, co ja też polecam, jeżeli ktoś się wzbrania przed lekami, ma obawy, że właśnie już wejdzie na leki, nie będzie mógł zejść i tak dalej, to jest na przykład tryptofan. Tryptofan to jest aminokwas, który występuje w żywności, takich jak jajka i banany. Możecie sobie o tym poczytać. Można to sobie po prostu suplementować w postaci kapsułek, bo takie coś można kupić na rynku. I albo w aptekach, albo w sklepach z suplementami, albo gdzieś tam na Allegro. I on odpowiada za utrzymanie poziomu serotoninu we krwi też, między innymi. Więc tryptofan jest suplementem, który też w niewielkich dawkach pomaga nam utrzymać ten wyższy nastrój, ok? Żeby nie musieć iść na lek psychiatryczny, tak? Który odpowiada za wytwarzanie się serotoniny. Wyciąg z szafranu też jest polecany w lekkich i średnich stanach depresyjnych. Są na rynku też takie jakieś tam, nie wiem, kompleksy właśnie tryptofan z wyciągiem z szafranu. I tym się można wspomagać we wczesnym okresie abstynencji i na początku terapii, żeby jednak nie było tego totalnego takiego zjazdu. Natomiast te rzeczy, tak samo jak i leki, one nie spowodują tego, że my się nagle poczujemy zajebiście, ok? A my mamy takie wyobrażenie, mamy takie poczucie, bo tak doświadczaliśmy po alkoholu, po narkotykach, po tych wszystkich zachowaniach, które dają ten high dopaminowy, ok? Hazard, seks, no mnóstwo tych innych rzeczy. I mamy takie oczekiwania, że teraz jak się zasuplementujemy, tak, to nie wiem, będziemy tak samo super się czuć, nie? Czy chociaż w połowie. No nie. One poniekąd wyrównają tą biochemię u nas w organizmie, ale wspomogą, ok? Ale cała praca do wykonania jest po naszej stronie.
Więc ta podstawowa suplementacja, profilaktyka, zrobienie badań są niezwykle istotne na początku właśnie wejścia w abstynencję, w terapię. Także to o tych suplementach powiedziałam. Natomiast to wszystko warto konsultować też z lekarzem, jeżeli nie macie zaufania do siebie, jeżeli nie macie zaufania do tego, co tu słyszycie, ok? To wszystko należy sobie skonsultować, poczytać, dowiedzieć się, tak? Kwestionujcie wszystko i sprawdzajcie, po prostu. Dalej. <clears throat> Wątek uzależnienia od leków. Uzależnienie od leków psychotropowych, takich jak przyspieszacze i te spowalniacze, czyli leki z grupy barbituranów, czyli uspokajające, tak? Leki też takie, które powodują, że jesteśmy pobudzeni. No to jest hardkorowy miks i tu należy mieć świadomość, że odtrucie i odstawienie tych leków jest wyzwaniem, mówiąc delikatnie. Więc od leków można się uzależnić, ok? Mogą być duże, potężne objawy odstawienne i efekty uboczne. Często te leki są mieszane właśnie z używkami i wtedy dochodzi do bardzo różnych takich zaburzenia biochemii w organizmie i w mózgu. No i warto mieć świadomość, że to jest trochę takie igranie z ogniem. Natomiast w ogóle się zastanawiam, czy stworzyć taki film o uzależnieniu od leków, bo tu już pewne takie info krótkie są. Natomiast ja przyznam szczerze, że miałam taką pacjentkę, która miała właśnie zdiagnozowane uzależnienie od leków i to było bardzo trudne, bo na detoksie też jest bardzo ciężko takiego klienta wyprowadzić, tak, i odtruć, bo to jest tak, że klient bierze na własną rękę różnego rodzaju leki i też takie leki, które są używane na przykład na detoksie, żeby ludzi odtruwać, ok? I żeby to odtrucie przeszło jak najłagodniej. A w przypadku, gdy organizm jest uodporniony na daną dawkę danego leku, to wtedy tutaj lekarze muszą kombinować, jaką miksturę wymyśleć i dać takiemu pacjentowi, żeby jednak zdetoksykować klienta, a żeby to przeszło dosyć łagodnie, no i żeby nie było żadnych jakichś takich, nie wiem, tam krzyżowych, kurde, dziwnych nieprzyjemności, ok? Związanych z tym, że klient jest uzależniony od danej grupy leków, a inną grupą leków trzeba go wspomóc i mu pomóc przejść detoks. Więc to jest właśnie ta pułapka, gdy my sobie robimy, fundujemy uzależnienie od leków. Bardzo często też to robią kobiety. Ja tutaj nie mówię, że nie robią tego mężczyźni, ale to jest z punktu widzenia takiego kobiecego po prostu to, że ja nie mam problemu przecież z używkami, ja tylko tam sobie jedną tableteczkę wezmę na uspokojenie, ok? A rano wezmę jakąś taką tableteczkę na przyspieszenie i tak naprawdę my się oszukujemy, że nie jesteśmy uzależnione, a tutaj pełna lekomania jest pełną gębą, ok? Więc tu chodzi o to. Więc to by było tyle, jeżeli chodzi o uzależnienie od leków. I tu już zaczynają się schody w przypadku suplementacji i regulowania się inną grupą leków, więc to jest bardzo szeroki temat i to jest takie niebezpieczne wody to są, o, że się tak wyrażę. Więc ostrożność jest wskazana w przypadku leków, zwłaszcza gdy mamy tutaj ciągoty do brania tych tabletek na zasadzie wezmę i przestanie boleć. Ja miałam kiedyś taką historię, że właśnie w ośrodku, w którym pracowałam, dowiedziałam się od byłych pacjentów już, którzy tam byli później tam pracownikami, że była kiedyś u nich taka pacjentka, która była uzależniona od brania aspiryny. No ja w ogóle takie oczy zrobiłam, mówię, Boże, o co chodzi? A ona na wszystko, na kłótnię z mężem, na ból brzucha, na ból zęba, na to, że sąsiadka na nią krzywo spojrzała, wsuwała aspirynę. I to było typowo uzależnienie behawioralne, no bo przecież ta aspiryna nic nie robiła. Jakby dostała tabletkę, w której to byłby miks tam cukru, tak, i mąki i by to łykała, też by jej się wydawało, że łyka aspirynę, no to też jej by to pomagało. Ale to było ciekawe. Rzeczywiście taka pacjentka była tam <laughs> w tym ośrodku lata, lata temu, kilkadziesiąt chyba lat temu. Możliwe, że tam było jeszcze jakieś inne uzależnienie. Ale to mówię w kategorii takiej ciekawostki, że my naprawdę możemy się od wszystkiego uzależnić, ok? Jak sobie coś dobrze wkręcimy, to po prostu płyniemy w to. Ale drugi koniec tego jest taki, że naprawdę jak my uwierzymy w to, że Nie potrzebujemy leków, żeby wystabilizować się, to tak też się zadzieje. I tylko chodzi o to, żeby to robić z głową, z kontaktem ze sobą i właśnie w kontakcie ze swoim ciałem, ok? Bo jeżeli, ja daję zawsze taki drastyczny przykład, ok? Jeżeli leżę w łóżku, tak, z depresją taką i się zastanawiam, czy wstać do kibla i iść siku, czy się sikać w łóżko, to wiadomo, że tutaj nie ma rozkmin, tylko takiego człowieka trzeba wziąć i faktycznie ustawić na leki, żeby ta osoba normalnie zaczęła funkcjonować, działać, wstawać, miała chęć do wstawania, ok? A nie mówić, weź się w garść, nie? <laughs> Chociaż można też tak spróbować, bo to jest ta kwestia naszej woli i tego mindsetu. Ale wiadomo, tak? Jeżeli mamy ogromne ryzyko tego, że dana osoba może złamać abstynencję i przez to może nie wejść w ogóle w terapię, nie utrzymać się w terapii, to wiadomo, że warto te leki zaimplementować, bo to tego klienta może utrzymać w abstynencji, utrzymać w terapii i potem on sobie może powolutku, powolutku z tych leków schodzić i wchodzić w pełną trzeźwość. I to o to chodzi tak naprawdę. Suplementacja swoją drogą. Istotne jest też to, że w przypadku leków już, które tam działają na tą serotoninę, to wtedy tego tryptofanu wiem, że nie wolno brać. Ja to konsultowałam z lekarzem psychiatrą, więc to już jest nie tylko moja opinia, ale też lekarza i wszystko należy konsultować z lekarzem. Ok? Mieć też swoje tam myślenie, ale konsultować też z lekarzem. Natomiast to jest tip dla osób, które boją się, nie chcą wejść na leki i się będą zapierały. Spróbujcie tych suplementów. Może wspomóc branie też melatoniny w przypadku trudności ze snem, tak? Czy stosowanie na przykład wyrównanie rytmu dobowego <clears throat> i nieużywanie ekranów wieczorem. Takie różne rzeczy związane z wyciszaniem się przed snem też są pomocne, ale to jest już coś na inny wątek, na inny temat, bo to film już trwa długo, więc mam nadzieję, że temat związany z tymi lekami, z suplementacją, na tyle, na ile mogłam na teraz w tej długości tego filmu został wysycony. Jeśli pojawią się pytania, wątpliwości, to piszcie to w komentarzach, czy tam piszcie maile.
I tak jak mówię, nie jestem lekarzem psychiatrą, nie jestem lekarzem, ja tu niczego nie każę brać, nie każę sugerować. To jest dzielenie się po prostu moim doświadczeniem, moją perspektywą, a wy zobaczcie, co wam z tym rezonuje, a co nie i co wam pasuje, a co nie. Bo to jest bardzo, bardzo ważne, żebyście patrzyli też przez pryzmat tego, co wam ma służyć. I to tyle. <laughs> I do zobaczenia w kolejnym dniu wyzwania.